Cześć, cześć! Witam się z Wami recenzją książki Świat opanowany przez demony autorstwa Carl Sagan i Ann Druyan, Druyan, <laughs> nie wiem, czy dobrze czytam. Premiera drugiego lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego i przecudowne wydawnictwo Zysk i S-ka przesłało mi ją do recenzji. Sztywna obudowa. I na początku mam dla Was cytat. Pewnej niedzieli tego samego roku mój ojciec cierpliwie objaśnił mi użycie zera jako znacznika dziesiątek w arytmetyce. Niesamowicie brzmiące wielkie nazwy, nazwy wielkich liczb i to, że nie istnieje liczba, która byłaby największa. Zawsze możesz dodać jeden, zaznaczył. Słuchajcie, no jak sądzicie, czy można zobaczyć dźwięk albo może usłyszeć światło? Tak naprawdę niewiele osób może się nad czymś takim kiedyś zastanawiało, ale skoro no nie było wokół nas nikogo, kto mógłby na te pytania odpowiedzieć, no to raczej pozostawialiśmy je zapomnianym, nie wracając do rzeczy, na które nie ma odpowiedzi. Jak tą książkę czytałam, to było po prostu coś, prawdziwe szaleństwo. Przerobiłam ją chyba przez prawie tydzień czasu ze względu na ogrom wiedzy, którą miała do przekazania. Co ciekawe, cała opowieść jest mocno filozoficzna, matematyczna, fizyczna, chemiczna, geograficzna, ale poprowadzona jako opowieść chłopca, który te rzeczy dopiero poznaje i który właśnie z nimi dorasta. No, jako młoda osoba był ogromnie zafascynowany rzeczami, które opowiadał mu ojciec i tak oto zasiał w nim chęć wiedzy odnośnie liczb i wszelkich tajemnic z nimi związanych. I powiem Wam, że dopóki ogarniałam wszystko, czego sama nauczyłam się w szkole, było niby ciekawie. Ale oczywiście wciąż czekałam na ciąg, ciąg dalszy, bo wiedziałam, że po prostu będzie coś, czego w szkole raczej nie mówią. No i kiedy do tego doszło? No to powiem Wam, że nie mogłam się nadziwić. Jak te proste umysłowo rzeczy nie są nam przekazywane w szkole? No i w ogóle czemu jesteśmy okłamywani? Słuchajcie, według autora, i ma na to dobre poparcie naukowe tych wszystkich swoich tez, w szkole zadania matematyczne zostały nam ułożone tak, byśmy mogli bawić się liczbami, a nie naprawdę uczyć. I tylko ten, kto sam zacznie dopytywać i natrafi na osobę, która mu szczerze na to odpowie, ma szansę poznać prawdę na temat naszego świata. Słuchajcie, ogrom informacji, które dostajemy od telewizji, czy nawet encyklopedii, nie jest na tyle błędny, co zawiera rzeczy tylko te, o których możemy się dowiedzieć. Media zwracają nam głowę oczywiście różnymi pierdołami, jakieś tam zaginione miejsca, poszukiwania dowodów na istnienie takich, no wiecie, niestworzonych rzeczy, podkręcają nas, byśmy sami szukali odpowiedzi, podczas gdy wszystkie dowody już są i to od bardzo dawna. Ogólnie można zaznaczyć, że cokolwiek dzieje się na świecie, to jesteśmy powiadomieni o tym w około trzydziestu procentach, a po prostu reszta jest tutaj sfałszowana.
Słuchajcie, mam tu dla Was cytat. Czy wiedział o molekularnych cegiełkach życia w zimnym, rozrzedzonym gazie pomiędzy gwiazdami? Słyszał o śladach naszych przodków znalezionych w pyle wulkanicznym sprzed czterech milionów lat? O wypiętrzeniu Himalajów, gdy substy-, subkontynent indyjski wbił się w Azję? Lub o tym, jak działające niczym strzykawki podskórne wirusy przebijają się ze swoim D N A przez mechanizmy obronne organizmu i przeprogramowują maszynerię reprodukcyjną komórek? To był cytat. Więc może zamiast podawać kolejne cytaty, powiem Wam, że jeżeli macie ochotę poznać prawdę na temat naszej cywilizacji, na temat wszechświata, to po prostu koniecznie powinniście przeczytać właśnie tą książkę. Tutaj jest ogrom tematów dla nas ważnych, istotnych w dalszym życiu, które naprawdę mogą wyprowadzić Was z letargu i życia pod czyimś dyktandem. Ja czytając ją i, i nawet teraz jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co tutaj odkryłam i zapewniam Was, że naprawdę będę chciała, żeby moje dzieci też ją przeczytały, żeby po prostu mogły żyć świadomie. Tego również Wam życzę. Mówię, książka zawiera dużo tych wiedzy, których niektórzy nie lubią, jak słyszy fizyka, chemia, geografia. Boże, człowieku, co ty mi każesz czytać? Ale to wszystko dzieje się wokół nas. My w tym wszystkim uczestniczymy, więc powinniśmy takie rzeczy wiedzieć. A czytając tą książkę zobaczycie, jak naprawdę w skrawku wiedzy jesteśmy utrzymywani i, i czasami nachodzi coś takiego, że nam mówią, że o, mamy jakiś tam sygnał z kosmosu, ciekawe czy coś jest. Wszyscy słuchają, oglądają. To już dawno zostało odkryte. Wszyscy wiedzą, co gdzie jest. W tej książce tutaj to piszę. Także no, <laughs> powiem Wam, że książka jest warta uwagi, a, a my czasami jesteśmy wprowadzani w taki zamęt też z różnych powodów, które są tu w mniejszym lub większym stopniu wymieniane, bo czasami bywa tak, że e, używa czegoś ukrytego w treści, żeby dosłownie o tym nie powiedzieć, a nieraz jest to po prostu ukazane bardzo, bardzo dosadnie i dosłownie. Także jeżeli macie ochotę, powiedziałabym, że na tą cegiełkę, ale cegiełką nie jest, chociaż patrząc pod uwagę e, ten drobny druk, no jednak cegiełką jest. Ale ta książka otworzy wam oczy. Uwierzycie mi, że jak zaczniecie ją czytać, to pomyślicie sobie, całe życie robili mnie w balona. Wszyscy. Przeczytajcie, bo naprawdę warto. Nic więcej wam nie mogę powiedzieć. Myślcie świadomie, uczcie się tego, czytajcie poradniki, takie podręczniki wiedzy, bo one naprawdę mają bardzo dużo. Ja do tej pory nie rozumiem, czemu się w szkole dzieci uczą historii z jakiegoś tam wieku, gdzie Jagienka biegała nie wiadomo za kim. Po co mi to? A czemu nikt mnie nie uczy teraz, jak żyć, jak kochać siebie, jak być szczęśliwą, jak utrzymywać kontakty z rówieśnikami? Czemu tego nas nie uczą? Bo byśmy byli mądrzy. Przeczytajcie książkę, bo naprawdę warto. Trzymajcie się. Pa, pa!